Co dziś znalazłem na starociach? Toaletka cenionego włoskiego producenta Selva kosztowała 550. Cztery wieszaki rustykalne były za 200. Za 300 można było kupić piękne fazowane lustro z delikatnymi rzeźbieniami, drugie mniejsze za stówkę. Komodę drewnianą, ręcznie malowaną wyceniono na 450. Wazon projektu Wacława Hanusa dla huty Izerskie Sklo był za 200. Ten z kosmiczną malaturą 50. Magnetofon ze wzmacniaczem z lat 70. na szpule siedmiocalowe był w cenie 300 zł. Za 150 był niewielki stolik, jeszcze mniejszy za 70 i ława z szufladami 350. Fotel w takiej samej cenie i drugi za 400. Niemiecki dzban z mocnym czerwonym akcentem stówka. Wysokiej klasy wzmacniacz i tuner z lat 70. Kenwood model 650 był za 5000. Razem z kolumnami 7000. Rzutnik z lat 60. do slajdów 120. Talerze z porcelany Włocławek całość za 50 zł. Lampiony mosiężne po 120. Komoda 250. Kartonowe królestwo dla szperaczy, a w nim ciekawy wazonik za 20 i niemiecka patera Schwibnitz Weinlaub też 20. Komplet 6 kieliszków kryształowych był za 80. Szukam lamp industrialnych, ale dziś znalazłem ciekawą górniczą lampę za stówkę. Natomiast w tym tygodniu dla klientów z Łodzi przygotowałem polskie lampy latarniane o niesamowitym kształcie. Średnica 50 cm, wyprodukowane przez Art Metal z Łapina Kartuskiego.